Co tu się dzieje? Dobra, dobra, już wsiadam.
<laughs> Krwawisz.
O nie, to muszę wysiąść. I się połatać.
A teraz cały wieczór grasz, czy potem robisz przerwę?
A ja wiem, chyba, chyba cały wieczór. Zobaczymy jeszcze.
A ja potem będę robił przerwę, dziewiętnasta trzydzieści jakoś tak, idę się umyć i potem będę wracał.
No, no to pewnie też tak zrobię.
Daję szybkie myju, myju i...
I wracamy do gry, tak zwane.
Tak.
O, Jumaj został zabity.
Hubert go dorwał. <laughs>
<laughs>
Daję na chwilę, rzucę i się zapytam, co się stało.
User left your channel.
Dobra, tam zginął. Nie ma go. Po prostu, niech się zabijają między sobą jak chcą. Jak chcą, możemy iść na wojnę. Idą zombiaki. Uciekamy.
User joined your channel.
Dobra. Gdzie pobiegłeś?
Tutaj.
To znaczy do tej długiej fabryki, czy do tego szarego, brudnego?
Do tego po twojej lewej, jak stoisz tyłem do auta. Tutaj. Halo.
Nie, to jest...
Tu. Jestem tu. Tutaj.
A, dobra, ja myślę.
Normalnie w grze to nigdy bym tak nie zrobił. Nie strzeliłbym.
Scrap metal.
Znaczy normalnie. Gdyby to nie był
Prywatny.
prywatny serwer. O, coś znalazłem. Jakieś, jakieś ammo. Stanagi.
Ty to masz farta. Ups.
Zombie do mnie biegnie. Słyszę je. To ty tam strzelasz.
A, bo tak.
O fuck, ale się wpakowałem na, na, na całą rodzinkę zombiaków.
Engine parts.
To bierz, zbieraj ten engine, to jeszcze naprawimy jakiś samochód przy okazji.
O, scrap metal.
Widzisz, zbierają, zbierają, chłopaki nam wyzbierają.
Masz siekierę?
Magazyn.
O, main rotor assembly.
Mam, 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 mam.
Rotor mamy kolejny.
Mam już siekierę. Koło znalazłem.
To mamy na jeszcze jeden heli. Kocham tą broń, no po prostu. I uwielbiam tą grę, no to jest jedyna gra chyba, w którą aż tak maniaczę. <clears throat>
Kurde. W ciasnych pomieszczeniach tak trudno trafić zombiaka. On tak jakoś dziwnie blisko podchodzi.
Bo biegają. Potrafią iść normalnie, a potem zaczynają biec.
Wal, walnął mnie i poszedł sobie, ty. Wpadł do domku, walnął mnie i poszedł sobie. Co za schiza.
Skurcz mnie złapał, skurcz mnie złapał.
Kurde, muszę wypić sobie jedną tą. Dobra, close.
dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, czternaście,
Kurde.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem.
Skradanie się nic nie da. O, jeszcze jedno koło. Mam dwa koła, tylko nie mam już miejsca. Podjedź tu pod ten, pod silosy.
Czekaj, czekaj, bo ja jeszcze biegnę po...
Nie masz fury?
Ja jeszcze biegnę po main rotor assembly i... Mam dwa magazynki do rewolweru.
O no, tylko nie zombiaki.
Nie mogę się doczekać. Będziesz kupował standalone? Jak, jak wyjdzie?
Nie wiem. Zobaczymy, jak będzie z błędami. Czy będzie miało błędy, czy nie będzie miało błędy.
A jakbyś wiedział, że tutaj będą takie błędy, to byś kupował?
Ja wiedziałem, że tutaj są, jest dużo błędów.
Gdzie jesteś?
Ale wiesz, ale to jest alfa. To wiadomo, że
A wiesz, do grudnia... O, dobra, widzę ci. Do, gru...
User joined your channel.
do grudnia też mamy czas.
szyba.
Siema, wczoraj... Siema, co, co to jest nagrywanie?
Siemano.
Nagrywasz tat?
Tak, nagrywam was. Haki na was na, zbieram.
Wczoraj musiałem spadać, zadzwonili do mnie wtedy, co mówiłem, musiałem do roboty zapierdalać.
O, hardcore.
<laughs>
Ty na, na, na lewo masz jeszcze koło, jest tam, wiesz, za, za tymi silosami. No jeszcze tu, no jeszcze na lewo.
Co, Chuckera gracie?
Mhm.
Tak jest, dobra.
Ej, ja nie wiem, bo nie wiem, czy zapisałem. Ja chyba samochód ten biały mój zostawiłem na lotnisku w jednym z hangarów. Chyba tam się...
To pewnie już go nie ma.
Nie ma już go? Zabraliście?
No ja nie zabrałem, ale chłopaki pewnie ci zabrali.
A nie, nikt nie wiedział, bo nikomu nie mówiłem, gdzie go zostawiłem.
Ale mogli lutować, nie?
No to...
I po prostu znaleźli.
Ale nie, nie rozumiesz. My tam żeśmy byli i był heli, nie? No i tu przyjechali, no i ja tam żeśmy poskładali to heli. I oni odlecieli gdzieś, a i tamten drugi tam ich ułaz gdzieś poszedł odwieźć. No a ja się zostałem na tym lotnisku i zdążyłem wjebać się do hangaru, nie? Musiałem wyjść. Emergency. Ja tylko nie wiem, czy zrobiłem save. Bo jeśli nie, no to chyba w Soborze się kiedyś tam pojawi.
Mm.
Nie, on się od razu pojawił.
A szkoda, bo fajny, taki białe gówno, jeszcze nie jeździłem tym.
Tutaj nie. Gdzie to koło było?
Tutaj może. Tak, tu.
Tu gdzieś było to koło.
Dobra, mam je.
Tak? Dobra.
Mhm. Elektro.
A i ten w tym wózku też...
No a masz czwarty scrap metal?
A zresztą zaraz się zaloguję, zobaczę, się przejadę. W ogóle namiot chcę wyjebać na tym czekerowskim serwie. Zobaczyć, czy działa, mam tam części w, w tym aucie.
Wyposażenie. Wrzuciłem, okej.
Gdzie go w elektro można zatankować? Na początku elektro, w tym, nie?
No.
W tym industrialu, przy tym industrialu.
Chyba w każdym miejscu, gdzie są to takie brązowe te.
Albo zacząłem sprawdzać, z, y, sprawdziłem tam jeden serwer, tam w Komarowie wyjebałem sześć namiotów, to tylko dwa mi się zapisały. A inne znowu puste, albo że same części koła, to co z plecaka było. Albo wszystko tylko oprócz broni się zapisało. Gdzie indziej.
Patrzę, no to jest jeszcze taki zielony.
Aha. Rzeczywiście stoi. Skoda.
Skąd wiesz? Tylko że tutaj jest wszystko na czerwono. Full, engine, fuel, wheel. Koła też jeszcze mamy, ale fuel nie mamy. Naprawiamy go?
No pewnie.
Zostaw go, bo i tak nie będzie, nie będzie jak ten. Bo naprawimy helkę i będzie trzeba...
Jakoś wrócić.
Będzie trzeba jakoś wrócić i helką i ten.
To helkę w elektro się bierzecie?
Ta.
No.
A, to już będzie druga, to już trzeciej nie będzie. Tylko dwa są na serwie.
Nie, są trzy.
Pewnie skalisty.
Nie. Ale mi mikrofon łapie.
Nie myślałem, że będzie to słychać, ale jak teraz u Tada odbiło, to usłyszałem, jak u mnie w przedpokoju pada mop. Ups. Mm, engine parts biorę. A to weźcie na przykład dwa scrap metale. A kto będzie leciał tym heli? Ja czy ty mam lecieć? Ty czy ja mam lecieć?
No a jak myślisz?
To chciałem powiedzieć. Ty będziesz leciał.
<laughs> Czy chcesz spróbować?
Nie, ja już leciałem. Jak robiłem e, lot próbny, że tak to nazwę.
I co?
A on jest tutaj naprawiony, a T R Q też ma naprawione.
No i dobra, i lecimy.
Ja umiem, o, tu mam Repair Engine.
Co tam jeszcze trzeba naprawić?
E, czekaj, naprawiam na razie silnik.
Rotor.
Ro, nie, rotor chyba też jest, czekaj. Mm, dowódca załogi. E, A T R Q i I N S T. Czyli dwa scrap metale. A ty wziąłeś co wziąłeś?
Mam, mam tak, hit rotor, hit V rotor. O kurde, miałem przed chwilą. A, tutaj.
A tutaj jest wszystko zielone. Naprawiłeś już?
Nie.
Wszystko jest na zielono.
A tu mam na czerwono dwa.
No to wsiądź.
Hit avia, Aviations i hit rotor.
To zobacz sobie, wejdź do środka i sobie zobacz. Obojętnie na jakie miejsce.
Aha.
Tylko trzeba zatankować jeszcze.
To od naprawienia silnika tak się dzieje. Chyba, wiesz?
Mhm, czyli jak teraz pójdziemy do tego zielonego, to wystarczy tylko silnik tam wciepnąć.
Tylko silnik włożyć i powinno się wszystko naprawić. Taki bug. A, no ale i tak mi pokazuje, że tutaj mam do naprawienia dwie rzeczy. Tylko nie wiem, czy je naprawiać, czy się nie okaże, że wiesz, że wystartujemy, a tu jednak rotor nie działa i, i polecimy na łeb.
Nie, to się zobaczy jeszcze. Się okaże.
W sumie możemy naprawić, co to za problem. Naprawiam rotor i cześć.
My to nic nie tracimy.
Tak. I tak mamy rotor, i tak mamy rotor.
Dobra, ja biorę jerrycany, a gdzie się... Mam broń i same jerrycany, bez magazynków mam broń.
Repair mine rotor. Ale mam na zielono wszystko.
Bo rotor był naprawiany, rotor na- naprawiał Dejgoro wcześniej.
No. A to, to, to drugie takie I N D S T, to co to jest, żeby naprawić?
Dobra. To...
Silnik?
Yy... Nie wiem.
To co jest pod tym silnikiem chyba, nie, pod motorem.
No, motor to jest silnik, a tamto to nie wiem. Albo scrap metal trzeba, albo szyby.
Gdzie napełnić te jerrycany?
Yy... Wiesz co, na razie chyba nigdzie. Na razie proszę ciebie. Na razie zalejmy tyle, ile mamy. Odpali, odpalimy go i polecę pod tego industriala tutaj na ten. W Prigorodkach. Tak, dobrze mówię? Prigorodki. Tutaj koło ten, koło elektro.
Nie wiem, czy ci to cokolwiek daje, ja tam zapakowałem sześć.
No ja mam jeszcze tutaj dwa. Zaraz je zaleję. I lecimy z koksem.
A ja mam zajebistą kawę z mlekiem i z cukrem.
Ja swoją niestety wypiłem.
No, minimalnie paliwo jest.
Zaraz sprawdzimy, czy da się chociaż dolecieć. No, no powinno się dać dolecieć, to tak aż daleko nie jest. To stąd widać, nie? Także...
Ale gdzie ty chcesz tam w dokach elektro?
Yy, nie, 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 nie. Tutaj wiesz co? Hmm. Zaraz ci powiem. Na trzydzieści, na czterdzieści. Tam jest taki industrial. Zaraz koło ten. Na początku elektro.
Czekaj. trzydzieści...
Kojarzysz czterdzieści. Tutaj taki industrial, koło górki.
A, tam gdzie naprawialiśmy gaza pierwszego.
Tak, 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 tak. I tam jest ten, tam jest baniak. Z paliwem.
Ja tam już jadę.
No dobra. To ja... To ja tam będę...
Ale tam w tych dokach, tak?
Tak. To ja tam będę leciał, tylko sobie z jeszcze zmniejszą dźwięk, żeby mnie tak nie po uszach nie dawał. I co? Startujemy, panie Dziejku. Weź tam zobacz, czy tam jest dobrze, gdzie wylądować.
No, w miarę z tego co tutaj widzę. Powinno się dać. O Boże. Jak paliwo?
No dobrze, dobrze, powolutku schodzi, ale powolutku.
User joined your channel.
Słuchajcie, yy, mam pytanie. Te stare zasady, że w weekend yy, jest deathmatch, są nadal aktualne?
No tak.
Okej, dzięki.
Ale to wiesz, na razie nie.
Czy... No to miało być tak, że w weekend jest deathmatch, a cały tydzień jest tak jakby tylko wieczorny, co nie? Bo właśnie słyszę jakiegoś gościa z M cztery w czarno i chciałbym sobie postrzelać z Enfielda.
Tak.
To mogę?
Więc to jest...
Dobrze, możesz go zabić, pozwalam.
Mogę?
Więc to jest Tern. Więc... Nie Tern, tylko Hubert.
No to właśnie to miło.
Prawda?
Mogę go zabić?
Dlaczego?
Jak najbardziej.
Ale no bo jest w tym, jest, yy, jest czarno, jeszcze nie ma łaza.
User joined your channel.
Przynajmniej nie było, ani nic nie słyszałem, żeby przyjeżdżało.
No, sorry, ale w czarno już jest ułaz.
Aha.
W remizie.
A mogę cię zabić?
Dlaczego?
A dla fanu.
Jest wyłączone P V P, więc nie możesz.
Za, za króla Leonidasa.
Chyba że chcecie wyłączyć P V P. Znaczy, włączyć.
Nie, bo się będziecie pluli potem, że no ten mnie zabił, ten mnie zabił. Na razie jeszcze nie ma.
Nie, no to wtedy ja się nie będę pluł.
Jak kogoś zabijesz, to ja ci kasuję postać i obydwa samochody, tak się umówmy. Nie ma zabijania się.
To szkoda.
Kurde.
Tam wylądowałeś tak?
Szkoda, że
Ja myślałem, że tutaj na wybrzeżu.
Uff, musiałem chłopaków zmutować, bo już nie mogę tego słuchać.
Ojej, to ja...
O kurde, ty, pacnął mnie zombiak i
To czekaj, czekaj,
Ty, to macie
zemdlałem.
czekaj, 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 zaraz...
trąby i merkę, to macie ode mnie.
Weź go zabij, bo kurde, zobacz, jebnie, ja mam klepsydrę. I połataj mnie, proszę.
Dobra, idźcie na boisko w kosza pograć. Ten, kto wygra, ma rację.
Krwawisz dalej?
Wiesz co, nie krwawię, ale jakbyś mnie jeszcze, mam jeszcze ten. Epipeny, wiesz, bo mam jeszcze pół klepsydry. Jakbyś mógł w plecaku powinienem mieć epipeny.
No właśnie ja mam epipe... No mam give epinephrine.
Jakbyś mnie podniósł, to bym był ci wdzięczny. Nie wiem, jak on mnie pacnął, że zemdlałem, ty. Ja to mam szczęście.
A wiesz co, takie tak swoją drogą, nie? Na początku wspominałeś o tym Picholu i tym drugim, jak mu tam, pierdolcu. To wiesz co, a zapytaj się ich. Albo ja im zaraz sprawdzę ekwipunek i sprawdzę, co oni mają. A S pięćdziesiąt, ile miałeś S pięćdziesiąt?
No to zobacz, przecież jesteś admin, kto mu zabrał coś, kurwa. Zresztą, czemu ty musisz takie rzeczy robić?
No właśnie, czemu nie możesz sobie grać, tylko kurde musisz yy, biegać i porządkować rzeczy, które ktoś nasyfił.
No tak.
Nasyfili sobie, to niech mają, kurde. Co, co, co cię to powinno obchodzić? Powinieneś sobie grać i się tym nie przejmować. Na normalny...
Ty, wykup obydwu z serwera, daj im bana na dwa tygodnie, niech przemyślą sprawę.
<laughs>
Idź na publik tam na górę, szukam teamu, weź dwóch nowych, świeżych, daj im szansę. Hasło i w ogóle.
Daigoro ma dobry pomysł. <laughs> Jak się nie uspokoją, to niech ochłoną.
Na normalnym serwerze nikt ci nic nie odda. Ukradną ci samochód, ukradną ci namiot, ukradną ci, kurde, plecak, tru, trupa rozgrabią i nikt ci nic nie odda, no.
Tak, dlaczego tu Chuckera mieliby nie kraść?
I do nikogo nie masz żalu.
A ja straciłem mój motor na, na tym, na serwerze zwykłym.
Chucker, nie zapisał mi się samochód, mój biały.
No to przykro mi, do soboru leć znowu.
No nie mam nic, wszystko miałem w środku. Chciałem, żeby był zapisany, kurwa, z kołami, z silnikami, z wszystkim.
No. To cóż, no trudno, ja ci nic nie zrobię z tego powodu. No.
Ale ja naprawdę mówię, oni tam nie mieli tych broni, no ich nie było.
Kto tu do mnie strzela? Zaraz kogoś pacnę.
Zaraz pięćdziesiątki?
No nie wiem. Ktoś strzela.
A skąd wiesz, że do ciebie?
No bo koło mnie tu śmiga. Kulki.
No ja bym się postrzelał z kimś, a nie. Urządzamy niedługo jakiś deathmatch taki porządny.
Tak, będziemy. Będziemy urządzać death,
Dzisiaj wieczorem będzie.
Mega porządny.
deathmatch. Będzie yy, Kaszub z jakąś ekipą.
Bo naprawdę mam ochotę takim wpierdolić chociaż w grze. W rzeczywistości mnie wpierdolę, bo jestem małym grubaskiem, ale chociaż w grze będę mógł.
To na siłownię, Hubert. A ja jestem, ale nie wiem gdzie.
Gdzie jedziemy? Do bazy?
Tak, do bazy.
Okej.
A dobra, jestem.
Tutaj.
Znalazłem bazę, dobra.
No, tak, bo to kamer.
A czemu jak stukałem, stukałem w cokolwiek moim tym, znaczy tym ich ułazem, to nic się nie psuło ani trochę?
Elegancko.
No tutaj też się nic nie psuje. Ja teraz przecież niższe płoty i tak dalej, no bo płot to jest nic.
A dlaczego?
Jakbyś uderzył w dom albo w coś, to
A, okej. Bo ja tak wiesz, właśnie delikatnie przywalałem w jakieś takie płoty czy coś.
Albo w przeszkodę betonową.
Myślałem, że chociaż odrobinkę będzie się psuło.
<laughs> Chciałeś im troszeczkę jeszcze yy, <laughs> nabruździć.
Nie, to było niechcący.
<laughs>
Nie.